Przemek.
Tak.
Księżyc ma swój wpływ na nasze życie na Ziemi od wieków.
Mhm. Ty nawet nie wiesz, jak księżyc ma wpływ na moje życie.
No to poczekaj.
Ja ci powiem zaraz, jak bardzo fizycznie.
<laughs> Co?
Od tego zależy, kiedy jest Wielkanoc, od tego zależy, kiedy jest post i ile sobót w roku ja gram wesele w kwietniu, a ile nie.
Przypływy?
Kumasz? Fizycznie od tego zależy, ile ja mam pieniędzy w portfelu. ⟨ Pieniędzy w portfelu.
I też od restrykcji dotyczących wesel covidowych.
Tak, tak, tak.
Ale Przemo, nie chodzi o to.
Ale księżyc, dobra, jesteśmy, księżyc.
Mhm.
Mhm, mhm.
On księżyc wpływa na przypływy i odpływy i on sprawia, że ludzie nie mogą spać w nocy.
Mm, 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 bo za mocno świeci.
Ja parafrazuję, bo tutaj nie jest jeszcze polskie tłumaczenie.
Mm, mm, księżyc.
Nowy księżyc jest symbolem nowego początku.
Mm. Jestem za nowym.
To świetny czas, żeby zacząć coś od nowa i zaplanować swoją przyszłość.
Stare przeminęło, nastało nowe. Mamy nowy księżyc?
Przemek, ty nie musisz... <laughs> Uwaga, nowa luna, nowy...
Nie, ja czuję, ja to czuję, Łukasz. Ja czuję księżyc całym swoim sercem.
Ja jestem w połowie i już widzowie odeszli od stołów, no.
Nie, przyszło więcej właśnie.
Więc... <laughs> Uwaga, już kończąc tutaj ten wstęp, który na żywca tłumaczę z angielskiej instrukcji, tak?
Mhm.
To Nova Luna jest właśnie o tym. Nova Luna z łacińskiego.
Z łacińskiego Luna Park.
Nowy księżyc, no jak?
Nowa Luna, a okej, dobra, Luna. Bo ja chciałbym powiedzieć, że Walking on the Moonlight na przykład, to znam.
Mhm. In the moonlight.
In the Moonlight? No dobra, dobra.
Więc uwaga, Nowa Luna jest to nowy księżyc, czyli nów, czyli gra o tym, że planujemy przyszłość. A tak naprawdę to nie. Jest to gra kafelkowa abstrakcyjna.
Ale to mi by się bardziej kojarzyło z przeznaczeniem, że budujemy tutaj linię przeznaczenia.
Więc każdy może sobie tą abstrakcyjną, kafelkową grę zinterpretować po swojemu.
Tak.
Ja zbieram punkty, Przemo buduje swoje przeznaczenie.
Ja przepraszam, że w ogóle to wszystko na razie tutaj jest tak bardzo abstrakcyjne, ale my bardzo oddajemy po prostu fluff gry.
Próbujemy oddać, ale umówmy się. Nowa Luna jest to gra, którą mamy w wersji jeszcze w tym momencie angielsko-niemieckiej, ale będzie niedługo w Polsce po polsku, wraz z zaistnieniem nowego wydawnictwa, którym jest Lucky Duck Games Polska.
Mhm. Witamy.
Więc słuchajcie, Nowa Luna jest to gra w rodzinie Ogródek, Patchwork. Coś jeszcze było w tej rodzinie. Przepraszam, że nie pamiętam.
Park Niedźwiedzi?
Nie. W sensie, bo chodzi o Uwe Rosenberga, że jakby...
A, okej. Fasolki.
Ale z tą mechaniką.
Dobra, ja niepotrzebnie w ogóle dopuszczam cię do głosu, więc Przemku, zaraz może ci pozwolę, żebyś się wypowiedział.
Tak. Tak.
Nie żartuję.
Mhm, mhm. No widzisz, i znowu będą ludzie mówić.
Więc, że ucinam. Uwaga, o czym jest ta gra? Jest to gra dla 1 do 4 graczy, bo mamy tu wariant solo. W układanie kafelków. Tak jak w patchworku mieliśmy pewną linię czasu i pewną pulę, z której zdobywaliśmy kafelki, tak dokładnie jest to samo tutaj.
Mhm.
Z tym, że nie mamy tutaj szycia patchworku, ale właśnie układanie kolorków, więc jest to gra już bez żadnych jakby, bez żadnej ściemy, po prostu abstrakcyjna, logiczna, kafelkowa. Więc co się dzieje? Mamy nasze znaczniki, mamy sporo kafelków i te kafelki mają kilka informacji. Mają kolor, mają czas, numerek czasu oraz mają zadania, które sobie planujemy w ramach tego nowiu, prawda?
Mhm, no tak.
I te zadania to tak naprawdę kolory, które muszą sąsiadować z danym kafelkiem, ale jest też pewna zasada połączeń, więc czasami te zadania wydają się być trudne, wręcz niemożliwe, a da się je zrobić.
Mhm. To jest pozór.
I mechanika jest prosta. Ten, kto jest bardziej z tyłu na linii czasu, najbardziej z tyłu, on się porusza jako pierwszy, to znaczy on wykonuje ruch, dopóki nie będzie z przodu. Więc gdy jesteśmy na jednym polu, to gracz, który jest wyżej, jedzie pierwszy. Ja wykonuję ruch i wybieram jeden z pierwszych trzech kafelków zgodnie z ruchem księżyca,
Mhm.
przed znacznikiem księżyca i go sobie biorę.
Mhm.
I powiedzmy, że bez jakichś większych przemyśleń biorę ten kafelek.
Mhm.
On ma trójkę, kładę go przed sobą i wówczas przesuwam się o 3 pola na torze czasu i jest ruch Przemka, który ma do wyboru teraz te 3 kafelki.
Mhm. Tak, a ja sobie wezmę taki.
Bogato, za 6.
Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
I teraz te kafelki mają kolor, czas i zadania. Niektóre nie mają w ogóle zadań, są takie kafelki bez zadań. Niektóre mają jedno, niektóre dwa, niektóre trzy.
Mhm.
Im więcej zadań ogólnie, tym lepiej, bo chcemy te zadania wykonywać. No i teraz o co chodzi w tych zadaniach? Powiedzmy, że już tam poszliśmy sobie troszeczkę dalej. Oczywiście teraz jest mój ruch. O, zaprezentuję.
Mhm.
Biorę sobie ten kafelek, poruszam się raz, dwa, trzy.
Wciąż twoja kolej.
Wciąż jest mój ruch. Nie zrobiłem jeszcze żadnego zadania, ale już się tu powolutku zbliżam i teraz myślę sobie, że aha, to biorę teraz to, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
No i sobie postawię go tutaj. No może jakoś nie było to inteligentne, no ale okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jakiś tam ruch zrobiłem.
Mhm.
Gramy sobie i teraz jest Przemek bardziej z tyłu.
Tak.
Przemek teraz się porusza.
No ja bym sobie wziął taki i bym sobie zrobił tu i...
O, i Przemek ma zadanie. W końcu.
A ty też zrobiłeś już zadanie, chciałem ci powiedzieć. A nie, nie zrobiłeś zadania, ja zrobiłem zadanie.
Nie zrobiłem.
Ja zrobiłem zadanie, że musi być obok mojego kafelka tego, musi być czerwony i jest czerwony.
Jeden czerwony, nie?
Tak, więc zakrywam to zadanie i ono już jest jakby zdobyte.
No i chodzi o to, że chcemy jak najszybciej pozbyć się naszych znaczników, żeby jak najszybciej te zadania po prostu zrobić.
Tak.
I jak jest prosty przykład, tak? Jeden czerwony po sąsiedzku, jeden czerwony kafelek wystarczy. Dwa kafelki, te same, różne, dwa kafelki muszą być po sąsiedzku, czasami trzy, czasami cztery, ale liczą się połączenia.
Więc jeżeli ten kafelek ode mnie wymaga, na przykład, w ogóle to ja zrobiłem jakąś masakrę, tu mi się nic nie zgadza u mnie, więc udawajmy, że się zupełnie nie skupiłem.
Mhm, mhm.
Więc jeżeli ten kafelek niebieski wymaga ode mnie żółtych, to wystarczy, że z grupy połączonych żółtych kafelków, tak, w pionie, w poziomie, jeden jest tylko po sąsiedzku, a więc w tym momencie zrobiłem już to zadanie, bo mam dwa żółte po sąsiedzku, prawda?
Mhm.
Tutaj potrzebuję też dwóch niebieskich.
Mhm.
A, i teraz taka jest sytuacja, że tu potrzebuję dwóch niebieskich, tak? Powiedzmy, że sobie dokładam ten kafelek i mam dwa niebieskie po sąsiedzku, ale przy okazji ten ma...
Mhm.
Nie, poczekaj, coś tu się mi udało?
Ten ma... Ten ci się udało zrobić przy okazji.
Przy okazji ten mi się udało zrobić, bo ma dwa niebieskie i żółty.
Tak.
Rozumiecie, chodzi o kafelki po sąsiedzku, ale liczą się połączenia, więc staramy się tak naprawdę razem z wykładaniem tych kafelków wymaksować sobie te zadania, połączyć jak najsprytniejszy ruch zrobić i sobie jak najsprytniejsze ruchy zaplanować.
Tak. Mhm.
No i ostatnia mała zasada, jeżeli przed moim ruchem są tylko dwa kafelki lub jeden, mogę zacząć dokładać. I wówczas biorę pojedynczo i dokładam po kolei na polach przed księżycem. Ale nie muszę tego zrobić, bo na przykład te kafelki leżą w taki sposób, a zawsze mam dostęp do trzech, czyli mam do tego i do tego dostęp. Jak zacznę wykładać, to będę miał dostęp do tych trzech tylko. A więc tu nie zawsze chcę dokładać, ale jak już jest przed moim ruchem pusto, muszę dokładać kafelki, aż uzupełnię.
Mhm. Mhm. Tak.
I gramy, aż ktoś wyłoży wszystkie żetoniki, więc jest wyścig o to, kto pierwszy je wyłoży po prostu. Nie ma żadnych punktów, liczy się tylko czas, zadania, znaczniki i to, jak kto zaplanuje swoje przeznaczenie.
Swój księżyc.
Przemysławie, jakie masz wrażenia z nowej Luny?
Bardzo pozytywne. Jest to bardzo, bardzo, bardzo prosta i bardzo, bardzo, bardzo sprytna gra.
Myślę, że powiesz przyjemna, ale to ja powiem, że wiąże.
Ale to się równa przyjemna.
Prosta plus sprytna równa się przyjemna, to jest prawda.
Tak. Widzisz, Łukasz, jakie mam matematyczne rozwiązanie? Bardzo mi się podoba ten element patchworkowy, gdzie my się prześcigamy. Faktycznie jest to może mniej istotne niż w patchworku, bo tam kończy się po prostu gra, gdy dojdziemy do środka. Tutaj po prostu jakby odmierzamy sobie tak.
Czas płynie.
Wezmę sobie lepszy kafelek, który jest droższy, przez to dalej pójdę, no i ty w tym czasie możesz zrobić dwa ruchy, nie? Tańsze i wykorzystasz to lepiej. Więc bardziej jest to jakiś tam, myślę, szczegół.
Ale myślę, że jest ważne podkreślić, warto podkreślić element ten czasu tutaj i dostępnych kafelków też.
Mhm. Tak.
Czyli innymi słowy, ja biorę jakiś kafelek, daję tobie dostęp do jakiś lub ci nie daję. I takie ruchy też jakby widząc coś, to szczególnie w dwóch graczy, prawda, czuć.
Mhm. Tak.
Im więcej graczy, tym mniej planujemy dalej niż ten ruch, który jest teraz, prawda, ale im więcej graczy, tak, tym mniej planujemy, im mniej graczy, tym bardziej planujemy.
Mhm. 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 Tak.
Więc jak sobie widzę, że tu jest kafelek, jak pójdę tutaj, to nie masz do niego dostępu, jak pójdę tutaj, to masz do niego dostęp, może ci zależy, mi na pewno zależy.
Mhm. Mhm. Tak.
Więc to jakby te dwa proste mechanizmy czasu dostępnych kafelków z patchworka tutaj działają bardzo spoko.
Tak. Mhm. Dokładnie. Bardzo przyjemne jest też to, że No, budujesz sobie to swoje miasteczko, te swoje kafelki i na początku może tych opcji masz mniej, ale im dalej w las, tym opcji tak naprawdę masz więcej, bo masz już więcej większych skupisk tych samych kolorów albo różnych kolorów, więc możesz nagle wejść z jakimś jednym tłustym kafelkiem i odpalić po prostu kilka rzeczy na raz i to jest chyba najprzyjemniejsza rzecz w tej grze, że możesz po prostu sobie zrobić jakieś fajne combo.
Tak, tak. Tak. I tam kilka rzeczy nagle odpalić. Tak. Mhm. I te kombo wynika z tego, że kafelek ci pasuje, ale też w dużej mierze wynika z tego, że miałeś inne rzeczy przygotowane pod coś, a mogę to zaplanować.
I tak. Tak. Czyli to nie jest fuks.
To mogę to zaplanować, że tutaj mi jest potrzebny czerwony do tego zadania, do tego zadania i do tego zadania i czekam, prawda?
Tak. Mhm. Mhm. I sobie zostawiam. Tak.
I nikt mnie nie pośpiesza jakoś bardzo.
Tak, więc nie jest to takie branie kafelków, a przynajmniej nie powinno być i nie musi być to tak trochę na ślepo, tylko faktycznie już od samego początku planuję sobie, że no nawet jakieś ścianki zostawiam sobie puste, bo chcę zagospodarować je innymi kafelkami.
Tak. Tak.
I też na początku myślałem, że może że będzie tutaj sporo takiego móżdżenia, takiego myślenia, wiesz, coś się z czym połączy, na co mnie stać, ale nie jest tak, myślę ostatecznie.
Tak. Jest naprawdę lekko, prosto, płynnie to wszystko idzie, po prostu robimy ruchy bez jakiegoś takiego wielkiego zamulania, prawda?
Tak. Tak. Tak, dlatego że gdy zapełniamy misje, no to one przestają nas interesować tak naprawdę. Interesują nas tylko te, których jeszcze nie zrobiliśmy, a tak naprawdę w dużej mierze kafelki obrzeżne nas interesują. Te w środku już są zajęte albo zablokowane, więc to nie jest tak, że gra rośnie i my tutaj teraz będziemy siedzieć 3 godziny nad tym, więc no naprawdę bardzo ciekawe, sprytne, proste.
Tak. Tak, ja myślę, że na pewno trzeba mieć świadomość, sięgając po nową Lunę, co do dwóch rzeczy, bym powiedział.
Mhm.
Pomimo tego, że jest to gra, która jest abstrakcyjna, to ona nie jest cięższa na przykład od Patchworka. Ja myślę, że to jest podobny kaliber, jeśli chodzi o poziom trudności tej jakby tego decyzji i łączenia tych rzeczy.
Mhm. Tak.
A więc to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to trzeba być świadomym tego, że jest to gra abstrakcyjna.
Mhm.
Jakby nie ma, ja siadając do niej nie miałem oczekiwań tutaj jakichś tematycznych, prawda?
Mhm.
Ale jeżeli ktoś ma oczekiwania tematyczne, no to może się tutaj zawieść, no bo ich nie ma, nie prawda?
Tak, no tak.
Tutaj są po prostu jakby estetycznie wykonana gra w łączenie kolorków i to jest spoko, jeżeli nie boicie się gier, które są po prostu estetycznie wykonanymi grami logicznymi, abstrakcyjnymi.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Szczególnie właśnie w takiej tej lżejszej kategorii wagowej, jak to nawet nam napisali, familię.
Tak. Mhm. Ja bym nawet powiedział, że to jest w sensie zupełnie troszeczkę inna gra, ale wagowo i przez kafelki to mi się kojarzy troszeczkę z Alhambrą.
Pod kątem poziomu trudności? Ja myślę, że Alhambra jest trudniejsza.
Tak. Tak? Myślisz?
Trudniejsza, na pewno dłuższa, bo tam jest więcej jakiejś takiej przepychanki, licytacji, jakichś takich ograniczeń, a tutaj przez to, że mogę robić ruch i dołożyć, ty robisz ruch, dokładasz.
Na pewno dłuższa, to prawda. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Nawet tutaj ta otwartość tego, że sobie dobudowywujemy po prostu rzeczy, jest nawet prostsza niż ten ścisk, który jest w patchworku w pewnym momencie, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc tutaj jakby po prostu dobudowujemy, tylko albo robimy to bez sensu, albo robimy to sprytnie.
No tak. Mhm. Tak, bo tu nie mam ścisku, tylko ewentualnie no, nie wykorzystam jakiegoś elementu gry, jakiegoś kafelka.
Tak. I ściskiem jest czas.
Tak.
Jeżeli mój przeciwnik gra dobrze, a ja gram powoli, no to po prostu w pewnym momencie gra się skończy, co też myślę, że jest fajne.
Mhm. Tak. Mhm.
Też myślę, że jest w tym wypadku fajne, że to jest wyścig między graczami, a nie jakaś granica, po której coś tam wyciągamy i liczymy.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Nie?
Ile? 5 minut, 10 i tak naprawdę jesteśmy po partii, więc to jest ciekawe też, że bardzo, bardzo sprawnie to idzie.
Tak. No 5 minut to oczywiście przesada, prawda? Ja myślę, że tutaj 20 do 30 minut jest na pudełku.
Tak?
Myślę, że w dwóch graczy myślę, że 15 minut jak szybko gramy, nie?
No w dwóch, okej. Mhm. Mhm. My teraz graliśmy ile?
No myślę, że właśnie tak z 15 minut z zegarkiem w ręku.
Okej.
Ale patrz, czułeś?
Czyli czułeś, że 5, czyli to jest to.
Przemek, bo księżyc wpływa na nasze życie.
Ja wiem, tu się zagięła czasoprzestrzeń. Zupełnie się nie dziwię, zupełnie się nie dziwię, że gra jest nominowana do Spiel des Jahres 2020. Spiel des Jahres. Spiel des Jahres, przepraszam.
Ja już <clears throat> poddałem się z wymawianiem kilku rzeczy na tym kanale i tak ktoś, kto jest tam jakimś, wiesz, Germano, prawda, to będzie w stanie tutaj nas wypunktować.
Mhm. Filem. Dobrze.
Nova Luna polecamy, niedługo będzie polska wersja, przyjemna gra, taka właśnie uniwersalna, że do każdej okazji, przy okazji można ją ze sobą zabrać.
Mhm. Tak.
Na dzisiaj to tyle.
Do zobaczenia.
Cześć. Hej.
Cześć.